Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z mojej serii z gry WoT. Ten odcinek będzie bardzo krótki, ponieważ będziemy jeździć na takim samochodzie, na takim czołgiem, który bardzo łatwo zniszczyć, a ja jeszcze nie umiem nim jeździć tak do końca. No, także trochę mi się w garażu pozmieniało. Jak już pewnie widzicie, mam Hetzera. Hetzera spodziewajcie się w następnym odcinku, nie wiem, kiedy on będzie, ale dobra. Tutaj już troszeczkę mam go ulepszonego, bo mam takie działko, które mi najbardziej odpowiadało z tych wszystkich. No. Teraz ogólnie pokażę wam jeszcze, zbieram sobie doświadczenie, czy kasę na to, na PzKpW 38NA. Później sobie będę zbierał na PzKpW 4. No i takim sposobem spróbuję dotrzeć jakoś do Tigera. <clears throat> A Tigera zobaczymy. No, akurat co wiele zobaczyć to się nie da, ale no. Na Niemcach tutaj najwięcej mamy blokowanych są tych pojazdów. Na ruskich zdecydowanie najmniej. Dobra, jedziemy na bitwę. No, ten odcinek będzie naprawdę bardzo krótki. <laughs> Także no. Ten czołg jest dobry na do takich misji jakby zwiadowczych. Akurat może na tej mapie sobie jakoś poradzę, bo jeszcze na niej nie jeździłem, tak szczerze mówiąc, ale wiem, że ona jest skręta, ten czołg jest bardzo szybki. Także może nie będzie aż tak najgorzej. Mają oni jakieś... Mają te czołgi nawet. Ale nie mają żadnego BT, także... Nie, mają jeden BT. Ale to siódemka jest wolniejsza. Sorry, że dzisiaj taki mrukliwy znowu jestem, ale... Tak szczerze mówiąc, mało mi się chce gadać, chcę po prostu mieć za sobą już ten odcinek. Będzie trwał z 5 minut. Jeszcze 5 minut, to patrzę, że same ładowanie zamierza trwać. Może no rusz się. Zrobiłbym tu cięcie, ale później bym miał trochę dużo roboty z obcinaniem dźwięku, bo dźwięk nagrywam oddzielnie. Przepraszam. A tak ogólnie co tu jest? No nie jest tu nie ma, no. Sorry, że ostatnio nie zamieszczam w ogóle Minecrafta, ale jakoś nie chce mi się w to grać w ogóle. Ech. Dobra, jedziemy. Jedziemy po ogrodzie. O matko, mam się nie. No nie mów tak ty. Kurde, jedziemy na hardcora i tyle, nie? Ech.
Jeszcze może będę mu później silnik ulepszał. Chociaż to akurat mało potrzebne. No może trochę jednak jest potrzebne. No. Dobra, także jedziemy. Zrobimy trochę zwiadu. No tak myślałem, że tam też jedzie właśnie PZK trójka. Tam jest Marder. O, Bizon. O, Vespa, to już gorzej. No, dobra. Ok.
Gotów do strzału! To musiało boleć. Jedna z gąsienic uszkodzona.
Ała. Silnik tu już nie będzie. No.
Jest nasz.
Sorry, że się tak straciłem mowę na chwilę, ale
Straciliśmy gąsienicę! Czołg! Jednego mniej!
no jakoś tak mi wyszło.
Wynośmy się stąd.
Dobra, koniec odcinka tego. No. O. Zaraz będzie. Po nim pewnie już też to połowa. Dobra, to ja nie będę już tego przeciągał. Mam nadzieję, że nie zmarnowałem jakiejś tam wielkiej ilości waszego czasu w sposób bezsensowny. No. I ogólnie, że fajnie wam się oglądało. Ja jestem Patriotpls, dziękuję za uwagę i życzę wszystkim miłego dnia. Cześć!